Zadanie ósme. Rozłóż wielomian w od x, który jest równy x kwadrat dodać pięć x dodać sześć na czynniki pierwsze. Rozłóż wielomian na czynniki pierwsze oznacza zapisz go w postaci iloczynowej. Tutaj widzimy, że mamy wyrażenie kwadratowe, wielomian kwadratowy, czyli inaczej rzecz ujmując wielomian stopnia drugiego. No i akurat mamy taki przypadek, w którym chcąc rozłożyć ten wielomian na czynniki pierwsze, czyli zapisać go w postaci iloczynowej, no tutaj musimy policzyć deltę, żeby sprawdzić, jaka będzie delta i czy w ogóle mamy możliwość zapisania tego wielomianu w postaci iloczynowej. Skorzystamy z tego wzoru na deltę. Wcześniej jednak wypiszemy sobie tutaj dane, które będziemy podstawiać do wzoru na deltę. A to jest wartość liczbowa, która stoi przy x w potędze drugiej. U nas jest równa A, A u nas jest równe jeden. B to jest wyrażenie, które stoi przy x w potędze pierwszej i u nas B jest równe pięć, natomiast C to jest wyraz wolny, który w tym przypadku jest równy liczbie sześć. I policzymy teraz deltę. Będziemy mieli tutaj pięć do potęgi drugiej, czyli b do potęgi drugiej, odjąć cztery razy a, czyli razy jeden i razy c, czyli razy sześć. pięć do potęgi drugiej to jest dwadzieścia pięć, minus cztery razy jeden to jest minus cztery i to jeszcze mnożymy przez sześć. I tutaj mamy dwa działania, odejmowanie i mnożenie. Priorytet większy ma mnożenie, dlatego ja dwadzieścia pięć przepisuję bez zmian, no i minus cztery razy sześć to jest minus dwadzieścia cztery, stąd uzyskuję tutaj dwadzieścia pięć minus dwadzieścia cztery. Zapiszę to czytelnie, żeby nie było wątpliwości. I uzyskuję jeden. Czyli widzimy, że delta jest równa jeden, czyli jest to liczba większa od zera, co oznacza, że to wyrażenie ma dwa pierwiastki. I teraz pierwszy pierwiastek policzymy z tego wzoru. Mamy minus b w liczniku, czyli to będzie minus pięć, odjąć pierwiastek kwadratowy z delty. Pierwiastek kwadratowy z delty to w tym przypadku pierwiastek kwadratowy z jedynki, czyli jeden. W związku z powyższym w tym pierwszym x, w x jeden będziemy w liczniku mieli minus pięć minus jeden, a w mianowniku dwa razy a, czyli dwa razy jeden, co w rezultacie daje nam minus sześć drugich, czyli minus trzy. Policzymy teraz x dwa, to x dwa policzymy z tego wzoru, czyli będziemy tutaj mieli minus pięć plus jeden w liczniku, w mianowniku dwa razy jeden, co daje nam minus cztery drugie, czyli w rezultacie minus dwa. Oznacza to, że postać iloczynowa tego wielomianu to jest nic innego jak x, no właśnie, co x? X minus minus trzy razy x minus minus jeden. No i teraz ściągniemy sobie te wewnętrzne nawiasy i będziemy tutaj mieli x plus trzy w pierwszym nawiasie, a w drugim nawiasie będziemy mieli x plus jeden.